Cześć, witam wszystkich ponownie na kanale Krakoosa i gram dzisiaj ponownie w World War Z po dłuższej przerwie spowodowanej sportem, czyli jest Euro, było sporo meczy i to taka moja wymówka. Dobra, sprawdzamy, co tutaj jest w tym tygodniu. Jest mięso armatnie. W trakcie misji zabraknie specjalnych zombie, za to zwykłe zombie będą liczniejsze. Na obszarze misji będzie obecnych o wiele więcej bezczynnych zombie, czyli to są śpiochy i niezmordowane hordy. Fale zombie pojawiać się będą dwa razy częściej. Okej. Obiecałem sobie i słowa dotrzymam, że jeśli pojawia się etap, gdzie nie mamy specjalnych zombie, od razu przeskakuję na trudny poziom, bo wydaje mi się, że jedynym utrudnieniem w tej grze są te specjalne zombie. Oczywiście to nie oznacza, że ten etap będzie banalnie prosty, ale na pewno będzie bez nich łatwiejszy. I żeby nie przedłużać, dobra, i tak, mam tutaj, nie, zostawię siekacza. Tak, na 21 poziomie. Myślę, że jest to dobry wybór. Nawet jeśli nie mam go na 30, przeciwko zwykłym zombie będzie dobrze.
There'll be people in these houses.
Tak jak mówię, <clears throat> bez specjalnych zombie ten etap wydaje się być o niebo łatwiejszy. Natomiast wiemy, że będziemy eskortować
What are you doing?
Leaving anyone behind.
autobus.
Done what we can here, Shaw.
To jest, tutaj może się wiele wydarzyć.
Evacuation.
Szczególnie, że tych zwykłych zombie będzie więcej. Drugi moment to jest obrona autobusu tam,
There's no one left here.
kiedy się autobus zatrzymuje, to tam będzie kolejny jak gdyby taki etap, taki moment, gdzie może być różnie, trzeba być przygotowanym. No i ta końcówka, gdzie jeśli ktoś do mnie nie dołączy i nie będzie mnie osłaniał, kiedy zombie będą szturmować bramę numer 2, no to się różnie może też znowu wydarzyć. Bo tak to zwykłe zombie <clears throat> nie stanowią żadnego problemu.
Those shots came from the highway.
Co ciekawe, nie będzie żadnych zmian
Enemy contact.
ani w leczeniu, ani w zdobywaniu tych skrzynek.
Bring more. Heading to you now.
Jeśli będę sam, to będę miał, podejrzewam, więcej tych struktur obronnych, więc kto wie.
Searching the stash.
Flara, pistolet maszynowy. Nie wiem, nie umiem korzystać z tej flary.
I'll take it.
Tutaj zawsze jest próbka wirusa. Też oczywiście, jeśli zostanę sam, no to będę miał pod dostatkiem amunicji wybuchowej od moich współtowarzyszy.
This looks loud.
To też jest ważne. Dobra, to mam. Natomiast tutaj trzeba mieć przede wszystkim dość dużą siłę ognia.
That bus can't move without us.
O, ładunek wyważający jest.
They'll never make it. I got a breaching charge.
On się przyda tutaj właśnie przy obronie autobusu. Mam nadzieję, że tutaj podczas jazdy uda mi się wszystko zrobić tak jak trzeba i obronić.
Get together, then we leave.
I później ten otworzę. Co my tu mamy? Strzelba. Nie, to zostanę przy tym. Dobra, idziemy. Przydałaby się amunicja wybuchowa, jakbyś rzucił. O właśnie. No i bardzo dobrze. A jest już gracz na 1000 poziomie. No to
Protect the bus! Loading fresh ammo! All that practice paid off.
dobra, jest ok. Wrócę się po tę wybuchową amunicję, bo ona tutaj robi różnicę. Nie będzie żadnego byka z tyłu, nie będzie żadnego dybacza. To jest niewiarygodne ułatwienie. To w ogóle nie ma co dyskutować.
Reloading!
Ważne, żeby... O, kolejna... Co tutaj jest? Nie będzie krzykacza, nie będzie molocha. Te fale będą większe, dlatego trzeba mieć dobrą broń. Jeśli będzie mieć regularnie
Defense kit.
wsparcie.
Doorbuster here.
No tam jest ładunek wyważający. Przydałoby się, żebyś wrócił po niego. Oj, dobra. O, jest jakiś Chińczyk na 1000 poziomie, czyli jesteśmy na dobrej drodze do zdobycia tutaj wyzwania bez żadnych problemów.
Mam nadzieję, że jakiś karabin mi zostawią lepszy, czy już... Nie, tego nie. A, no dobra.
Rescue leader, why are we stopping?
Road barriers raised to keep civilians from jamming the port.
A, tutaj jest to.
We can lower them. I know there's a control panel nearby.
Got it. Stand by.
Okej, on tutaj otwiera. Mam jeszcze karabin. O, to wolę ten.
A lot better than nothing. That doesn't sound right.
Road's jammed. I'll call the barrier. It's lowering slowly, but it's working.
The sound is going to bring them in!
Set up defenses! Use whatever you can find!
Fale oczywiście będą tutaj większe, no ale tutaj już jest 3 graczy.
Mowing them down.
To ja nie wierzę, żeby
The barriers are nearly down!
te zombie miały jakiekolwiek szanse. Tak jak mówiłem, ja nie wiem, czy ta wieżyczka w ogóle choć raz wystrzeliła. Ten się też nie przemęcza.
And that's it! Barrier's down! We're going through!
Okej, no cóż. Biorę to.
Yes.
By the numbers, we should all be dead.
Evacuation was the right move.
I hope we get to Kamchatka before they do.
<laughs> Tego pcha autobus. Fajnie się ustawił. Widać, że się bawią tą grą. Gdzieś ostatnio widziałem wpis, ktoś wpisywał, że zapomniał, że jak ta gra jest dobra. No jest dobra, naprawdę. Ja teraz fakt, gram bez przerwy w Helldivers 2, oglądam mecze Euro i tak dalej, oglądam siatkówkę. Natomiast
All that practice paid off.
granie w World War Z zawsze sprawiało mi sporo radości i myślę, że nigdy nie przestanę.
Route's clear. We're heading to the checkpoint.
Te swoje wyzwania to tak traktuję naprawdę. To jest taka zabawa.
Command, this is Checkpoint 6. I have the last bus passing through on final approach.
Okej.
I have 34 people on this bus.
Dobra, tu coś można znaleźć, ale myślę, że cokolwiek było do znalezienia już nasi przyjaciele O! Wezmę to.
This is Team 4. We'll defend the western
Tutaj mam, to jest broń z wybuchowymi pociskami. Mały magazynek,
Rescue leader, get to the ship.
mało wystrzeliwuje pocisków, ale swoje robi. Przeciwko chmarom zombie myślę, że będzie dobra. No, chyba że znajdę coś lepszego. Jakiś kałacha albo coś takiego na trzecim poziomie. Chociaż to jest na trzecim poziomie, więc też nie... A ktoś to zrzucił. Co oni tutaj zostawili? Karabin zwiadowczy PM. Nie, dobra. A, do tej broni nie mogę wziąć wybuchowej amunicji oczywiście, bo ona ma w standardzie wybuchową.
Hiroji, was LA this bad when you were there?
It was different.
How so?
No i tutaj już praktycznie przechodzimy do ostatniego etapu, więc bez żadnej spiny. Pewnie gdybym był sam, to całkiem inaczej by to wszystko poszło,
I see a gate over these cars.
ale nie jestem sam.
Team 4 approaching the gate.
Dobra.
They'll be here any moment.
Tam jest...
We need defenses.
To ja tutaj to zrzucę.
Is anyone else here? Red.
We have men defending Gate 2 on the other side of the channel. Set up in that parking garage and check in with them. You'll have a clear line of sight from both gates.
O, tutaj ktoś się pytał, co z dokumentami. Ktoś mi zadawał pytanie. No to tak, w wyzwaniach, w różnych, w losowych miejscach, chociaż oczywiście one się pojawiają w tych samych, ale są dokumenty i kiedy są dobrzy gracze, tak jak teraz właśnie mamy takich, to oni dokumenty zaznaczają. Także nie ma się co o to kłopotać. Fajnie, moździerz jest.
This will slow them down.
Mam nadzieję, że zdążymy. Tu się nie trzeba bać teraz. A ja mam też ładunek wyważający. Gdzie tu jeszcze można to zrobić? Tutaj chyba jest. Nie. Tutaj jest, ok.
Model in place.
Gdzie to jest jeszcze? No i pewnie nie wykorzystam go nawet.
They're coming in from the cargo terminal!
I got an auto turret running.
Take them out! Loading fresh ammo! All that practice paid off. We cannot let them over the gate.
No to jedyne to, że te fale będą większe, nie? To może w jakiś tam sposób spowodować, ale tak jak mówię, te wybuchowe pociski robią swoje.
Mowing them down. Reloading.
O, tutaj jest bandaż. No i ten tu osłania.
All that practice paid off.
No i wracamy.
Mowing them down. Loading fresh ammo.
Szybko uzbieram tutaj. No moździerz jest super na takie właśnie ilości zombie w otwartych lokacjach.
All that practice paid off.
I
Okay, I'm good.
zaraz powinniśmy się znowu przenieść tutaj, no właśnie. Ale tutaj jest super organizacja.
Hunt them down!
Mowing them down.
They're climbing the gate!
Ale strasznie dużo ich jest.
Hold the gate at all costs!
All that practice paid off.
Come check this out.
O, zawsze coś.
Found a heaven Command, I think we are clear.
Kto wie, czy... A, nie dodaje się. Szkoda, że mi to nie uzupełnia. O, już koniec. No właśnie. I tak to wygląda, jak się dołączy do graczy na 1000 poziomie i nie ma specjalnych zombie. Praktycznie to nie jest wyzwanie. Było trochę więcej zombie, trochę nawet nie zwróciłem uwagi na te bezczynne zombie, bo to ten etap tak śmignął, że to w ogóle trzeba zapomnieć. Także jeśli ktoś nie grał jeszcze w wyzwanie tygodniowe w tej grze, no to zachęcam do... O, nawet było 4 graczy, z czego ja miałem najniższy poziom, 816. Pięknie. <clears throat> Także tu wszystko było całkowicie pod kontrolą. Bardzo dużo punktów za próbkę i tak dalej, i tak dalej. No, tutaj jakieś w ogóle jakieś chore poziomy. Dobra, dzięki za oglądanie wyzwania tygodniowego i już teraz zapraszam na wyzwania dzienne, które zaraz będę nagrywał. Jest piątek wieczór, także zaraz zobaczymy, jakie będą wyzwania dzienne w piątkowy wieczór. A za oglądanie wyzwania tygodniowego dzięki. Zapraszam na kolejne klipy i do zobaczenia. Cześć.